Dobra, chodź tu zapytamy. Hello, I szukam train i przyszłam to you.
And that's what destiny is.
No może i przeznaczenie. To, to wie pan gdzie?
Time's up, over.
Odjechał? W Polsce w P K P takich sytuacji w ogóle nie ma. Zawsze ja czekam.
Little baby, don't you cry. Everything's gonna be alright.
O, jeszcze nie płaczę, ale jest blisko, bo muszę tam dojechać, nie?
And I know you miss your dad.
Nie, nie jadę do taty, ale zaraz się załamię.
Daddy's here to hold you.
O, daddy! Ale tak w ogóle podeszłyśmy, bo nie wiem, może pan zajęty był.
I'm single now.
Nie o to pytałam. No nie wiem, może pan coś załatwi, jakiś inny pociąg, jakiś yy, ten ship jakiś.
Relationship.
Ja mam męża! Mamo!
I wanna save you, girl.
Widzisz, pan nam pomoże, poczekaj.
I'm talking to you too.
Ej, mnie możesz tylko podrywać. Długo jeszcze?
Chicka, chicka, chicka.
Nie słyszysz? Czekaj, czekaj, pan już szuka.
Sunday, Monday.
Nie no, dziś dej, dziś.
Opportunity comes once in a lifetime.
Czekaj, bo tu pan daje nam jakiś specjalny bilet. Okej, thank you. Zrozumiałaś, co my jeszcze mamy z tym zrobić, bo nie usłyszałam. Nic nie zrozumiałam.
May I have your attention, please?
O, poczekaj, coś mówią, to się dowiemy.
Uh, summer, lama, do my lama, you assuming I'm a human. What I gotta do to get it?
Zrozumiałaś coś? Czekaj jeszcze raz.
Never demonstrating how to give a give a motherfucking audience a feeling.
I co? Brzmiało jak w Polsce, ale tam też nic nie rozumiem.